Co ty robisz?
Nagrywam.
A co nagrywasz?
Ciebie.
Już nie widać, jest ciemno.
Widać cię.
Jaki jestem przystojny?
Tak.
Czy jaki jestem po prostu fajny?
Jesteś fajny.
Ładnie mi w czerwonym?
<laughs> Bliżej trochę. O, tak.
Widzisz, widzisz.
O, teraz idealnie. Nie masz zmarszczek.
Tak kręciliśmy psy. Było czerwone, potem zielone. Tu jedziemy. Dom 2.
Dom 2.
Dom 2.
Stuart, a ty jak się masz? Jedziemy, kochani, na Warmię.
To tak naprawdę to są Mazury. To jest ten taki występek, który jest Mazurami, ale jest na Warmii.
Ale jak kiedyś kłóciłam się, mówiłam ci, że jest na Mazurach, to mówię, że nie.
Według, no tak, no według mapy, ale to jest tak, to jest po prostu takie coś w Warmii. To tak jakby, wiesz, Niemcy powiedzieli, że nie wiem, Bolesławiec jest niemiecki. No nie jest, bo jest polski. Także tak samo my jesteśmy Warmią.
Dziewczyny. To najmłodsza w szczególności. Dziewczyno, mała. Nasza podróż rozpoczyna się, kochani.
Jest dom 2. Patrz, znalazłem dom 2.
Czarek w końcu znalazł.
Trasa.
My zawsze podróżujemy na piżamowca tak zwanego, czyli wszyscy jesteśmy w piżamach. <laughs> Oprócz Cezarego.
Oprócz mnie.
<laughs>
Policjant by się zdziwił w razie czego.
Tak, my wszyscy jesteśmy w piżamach, bo wyjechaliśmy o 21:35. Którą dojedziemy, jak myślisz?
No właśnie nie pokazuje mi. 2,5 godziny.
2,5 godziny, czyli 22, 23, na 12 w nocy dojedziemy.
No 15 po.
15 po 12, zobaczymy.
Będziemy tankować.
I od razu, przez to, że jesteśmy w piżamach, to na łóżeczkę.
A jeszcze sobie pobiegam, jeszcze zrobię parę ćwiczeń na klatkę piersiową.
<laughs> Jak słyszycie, mamy wesoło.
Daję.
Nie gadaj.
Ty jesteś jedyny grzeczny, Stuart. Tak, Stuart.
Jesień taka kolorowa. Dzieci śpią. Tylko pies mi sapał przez całą drogę.
Przez całą drogę sama.
Całą drogę. Jakby miał, nie wiem, odejść. Groźny pies. Pokaż tego groźnego psa. Dzień dobry Państwu, dobry wieczór. Tylko po cichutku, bo mała śpi. Dziękuję Państwu bardzo. Dojechaliśmy.
Muszę cię jeszcze nagrać.
A co? Co chcesz nagrywać?
Że śpisz.
To jestem nieuczesany.
To nic, dobrze.
Nie śpię, bo będę dzwonił.
Proszę, jak pan się tutaj sobie odpoczywa. Proszę, ja wam pokażę. Tu zobaczcie, proszę. O.
Ale to jest pokój syna, to nie jest mój pokój. Suplementujemy.
To jest nasza sypialnia, ale uwaga, tadam, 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 tadam. Nie mamy łazienki, bo się remontuje. Proszę, jaki tatuś. Wzorowy.
No, widzicie.
Proszę, tak się ćwiczy.
Ćwiczysz tym, co masz.
Mamy celny strzał na
Że nie masz? Po prostu ćwiczysz. Edytka, nie zauważyłem, że ty jesteś w maseczce. Jak to się stało?
Bo ja tak całe życie chodzę.
Dlaczego masz tę maseczkę?
Bo chcę być piękna. W końcu, po latach.
No ale jesteś piękna, to ja nie rozumiem, po co ci.
Walczę o to, żeby być piękną.
Edytka.
<laughs>
Ale ty jesteś piękna. A w maseczce? W maseczce niekoniecznie. <laughs>
Ale jak zmyję maseczkę, to zobaczysz, jak będę.
Tak?
Tak.
Dobra, to cię nagram. Dobra, pozwolisz mi cię nagrać?
Dobra. Przed i po. Nie, w trakcie i po. Dzisiaj wam pokażemy jezioro. I co? I z zewnątrz wszystko, prawda?
No co?
Weźmiemy was na spacer.
No właśnie nie wiem.
<laughs>
Nie chce mi się, jest niedziela. Kto to przyszedł?
Cio! Idziemy, chodź, idziemy, am.
A tak się wjeżdża na moją posiadłość. Ja zawsze mówię działkę. Ale działka to chyba nie jest dobre słowo, bo działka się każdemu kojarzy z taką działką, jak w mieście mają, nie? Tam trzy te klomby raczej i taki domek jakiś. To nie. To jest taka większa działka. I tu jest, patrzcie, chyba odwrotnie to widzicie, nie? Teren prywatny, wstęp wzbroniony. Uwaga, groźny pies. Ja w ogóle zauważyłem coś takiego, że <clears throat> pisząc na, no gdzieś, nie? Że uwaga, zły pies, albo uwaga, groźny pies. Zły pies, no to jest niedobre. Dlatego mam groźny pies. Że to jest groźny pies, trzeba uważać. A zły pies, nie piszcie tak, dlatego że zły pies znaczy, że on nie szczeka, wpuszcza złodzieja. Uwaga, dlatego każdy powinien mieć takie uwaga, dobry pies. Jak cię złapie, to cię zajedzie. Na śmierć. I wyobraźcie sobie, przecież na domu czy w bloku, jak mieszkasz, na mieszkaniu, nie piszesz teren prywatny, wstęp wzbroniony. No nie piszesz, to jest absurd. Dlaczego w takich miejscach trzeba tak pisać? A ludzie tego nie szanują. Jak jeszcze tej bramy nie miałem, tej, o tu, to wyobraźcie sobie, że sobie lornetkowałem, no bo to są duże przestrzenie, lornetkuję, patrzę przez lornetkę i nagle masz takie wrażenie, jak patrzysz przez lornetkę, że ktoś jest bardzo blisko. Chociaż ten ktoś był bardzo daleko. Ty, no samochód wjechał i stanął mi tak, przed lornetką.
Ja tak patrzę, mówię, kurczę, co jest grane? No i też właśnie była wycieczka, nie? Dzień dobry, dzień dobry, pan Pazura, pan Pazura, dzień dobry, dzień dobry. Bo żonie chciałem pana pokazać na żywo, no bo widziałem, że pan tu mieszka. Mówi, pan tutaj no nie ma bramy, ale tu się nie wiesza, bo to jest teren prywatny. No ale ja przecież do domu panu nie wchodzę. Ja mówię, tak, ale to już jest teren prywatny. To już jest moje. Rozumiecie, o co chodzi? U nas jeszcze to jest taka spuścizna po komunie. My nie kumamy, co to jest własność prywatna. Rozumiecie, o co chodzi? Bo w Stanach Zjednoczonych to jest święte własność prywatna. Koniec. Tam to możesz brać, jak ktoś ci wejdzie na posiadłość, to może być groźnie. A w Polsce jeszcze nie masz. Każdy mówi tak, no własność prywatna to ta kuchnia, pokój, przedpokój, nie? Wiesz, te walizka. A to, że ktoś ma kawałek ziemi, to każdy może chodzić, co robi, co chce. No nie, to tak nie jest. Dlatego takich wycieczek miałem parę.
Dobrze, to teraz zabiorę Was na wycieczkę dookoła domu, a że ja jestem operatorem, no to ja będę opowiadać. Tak wygląda nasza hacienda z zewnątrz. Tutaj mamy warzywniaczek. Nitka koniecznie chce być. O, Nitusiu, ty mój kochany kundeleczku mój. Zobaczcie, jak liście pięknie spadają. Przechodzimy z drugiej strony. Tutaj, jak wiecie, trwa remont, więc są rzeczy na zewnątrz. Te dziewczyny robiły dynię wczoraj i proszę, jaki zostawiły porządek. Tak, idziemy. Tu jest basen, który jest zamknięty, a ja idę do chłopców i dziewczyny.
Chodźcie, pójdziemy do wąwozu.
<laughs>
Chodź, zobaczysz wąwóz. Chodź, tatusie.
No.
Tam chcesz iść nad jezioro?
A Cezary obiecał, że zrobi wszystko dla swoich widzów i że on skoczy do jeziora. Prawda?
Tak, w lipcu.
Nie, teraz.
A teraz to nie.
<laughs>
Wszystko <laughs> dla moich widzów. Teraz zobacz, teraz ja chcę pokazać tamtą stronę jeziora. O, to zostaw, zostaw, zostaw.
No. O, widzisz.
Ale musisz wyjść z kadru. No bo... No, teraz widać jezioro z tamtej strony. To chciałem pokazać, ale Edytka ma rację, widzisz, to jest tapeta. Ale ja nie wiedziałem, że to tak działa, że robisz tak. Ja pier papier. Dzięki kanałowi odkrywa się różne fantastyczne rzeczy. Powolutku, elegancko.
Nie.
A oto tu mieszka borsuk. Z tego co wiemy, myśmy go w życiu na oczy nie widzieli.
No. Widzieliśmy.
O, tu ma, a tu ma drugie wejście do domu. Tu ma jedno, a drugie ma w drzewie.
Pamiętasz, jak mi tu wpadł? Nie, jeszcze trzecie ma tu gdzieś.
Gdzie ma trzecie?
Tu ma trzecie. Pamiętasz, jak mi wpadła noga tu gdzieś?
A to tutaj ci wpadło. Zobacz, on pogłębił sobie. Uważaj, uważaj, bo żebyś nie wpadł.
Noga mi tu wpadła. I mnie bardzo bolało.
A to widzisz, bo to jest... On już sobie pogłębił.
A to jest mój pomost. Elegancki. Maleńka plaża. I mam z tym miejscem no parę takich ciekawych, można powiedzieć, anegdot. Wyobraźcie sobie lato, wujek Czarek sobie leży na pomoście, opala się, w drugą stronę się opalają, tam jest południe. Na leżaczku, elegancko. I w pewnym momencie, patrzcie, to jest za mną jezioro. W linii prostej na tamten brzeg będzie, ja wiem, kilometr. No kilometr będzie. Spokojnie. Leżę sobie, opalam się. Nagle słyszę taki plusk. Mówię, ho, ho, duża ryba czy coś. Odwracam się w lewo, tam i na środku jeziora widzę taki łepek maleńki. Płynie człowiek. Ewidentnie w moją stronę. Płynie z jednego brzegu na drugi. Kurczę, zacząłem się troszkę niecierpliwić i denerwować, bo mówię, kurczę, no ktoś płynie, a to jest jednak kawał. Jak mu się coś stanie? Już byłem taki troszkę podenerwowany. Mówię, nie wiem, wezmę ten kapok i popłynę do niego na spotkanie, żeby wreszcie go człowieka ratować. No ale obserwuję gościa. I on przypłynął tutaj do mnie. Podałem mu rękę, wyszedł. Ja mówię, a co ty tu robisz? Taki młody chłopak. On mówi, wie pan co, bo ja słyszałem, że tutaj mieszka Pazura, mi tam powiedzieli, na tamtej stronie. A tam wtedy były takie namioty rozbite, coś takiego. I on mówi, ja chciałem zobaczyć Pazurę na żywo. Ja mówię, no to zobaczyłeś. On mówi, no fajnie, dziękuję, wziąłbym autograf, ale jestem w kąpielówkach. Ja mówię, no właśnie, co teraz? On mówi, no teraz fajnie. Mówi, no muszę wrócić. Ja mówię, no to wracaj. On mówi, ale ja, wie pan co, ja ledwo tu dopłynąłem, ja już nie dopłynę z powrotem. To no. Musiałem go wziąć, no bo przecież nie zostawię człowieka. To jest takie prawo wodne. Każdemu, kto potrzebuje pomocy na wodzie, musisz tej pomocy udzielić. Wziąłem go do domu, napoiłem go herbatą, już nie pamiętam, tam mu dałem coś do zjedzenia, musiałem go ubrać. <laughs> Dałem mu gacie na zmianę, jakiś dres i t-shirt. No i wziąłem go w auto i pojechaliśmy na drugą stronę jeziora. To jest kawał, kawał drogi. Żeby objechać to jezioro, to trzeba przejechać 3 wsie, których jeszcze wtedy nie znałem, że takie w ogóle istnieją. I <laughs> przejechałem z nim dookoła jeziora. Zajęło mi to dobre 40 minut po wertepach moim warszawskim samochodem. No nie jest łatwo. I dowiozłem go z powrotem do domu. Także taka historia. I powiem wam szczerze, o jednej rzeczy zapomniałem wtedy. Zapytać, jak ma na imię. Także młody, nieznajomy, to już nie młody, to było z 15 lat temu. No pozdrawiam cię bardzo serdecznie.
Tutaj są moje suszki. Że jestem operatorem, to trochę pogarniam.
A ja? Ja też jestem suszek.
To jest moja druga suszka.
Ja jestem suszka.
Proszę, pokaż Państwu, co ty pijesz. Proszę.
Ja nic nie piję.
To jest mój napój, a to jest mojego męża.
To jest normalny kompocik. Powiedz, tata cię uczy teraz, tak? To są muchomory. Tak się pochowały. Powiedz muchomor. Super, jeszcze raz powiedz. Muchomor. Mu.
U, S, M.
Ho. Mor. Brawo! Jaka ładna jesteś, zobacz, widzisz?
Tutaj, otóż, sio,
Powiedz mu sio, sio hał hał. Sio hał hał.
otóż, le.
Widzisz? A ona Antosia na odsiecz. Ona Antosia na odsiecz. Ratuj ją od hał hał. Zidan. Tak się nazywa pies.
Idę, chodź.
Z tym moim pomostem jeszcze mam jedno takie wspomnienie, bo kiedyś też tak właśnie się opalałem sobie na pomoście. No to ja tu nic nie robię, tylko się opalam. A to latem! Teraz o, czapka, misio. I wyobraźcie sobie, zadzwoniłem do Edytki, no bo byłem bardzo zakochany. Wtedy zaczęliśmy dopiero ze sobą się, znaczy poznawać, można to tak powiedzieć. I wyobraźcie sobie, że zadzwoniłem do niej, gdzie jesteś? Ona mówi, wiesz co, jestem w pociągu, jadę z Krakowa do Gdyni. Za 30 minut będę w Iławie. I ja tak jak stałem, tylko buty założyłem, słuchajcie, t-shirt i gnałem do Iławy. Ja mówię, muszę cię zobaczyć. Strasznie byłem zakochany. Ona mówi, no wiesz, ale tam będę, pociąg stoi tylko minutę. I wiecie, że ja zdążyłem do Iławy, tam się pół godziny jedzie. I tego, <laughs> i tak na tym dworcu ona otworzyła to okno i tak sobie, tak się patrzyliśmy na siebie i ludzie myśleli, że film kręcą. No mówili, ty patrz, Pazura, chyba film kręcą. A kto to jest ta blondynka? No ja powiedziałem, pamiętam, do jednych z okien, mówię, to będzie moja żona. Mówią, a, filmowa. <laughs> Akurat. I tak do dziś się bidulka ze mną męczy. Młoda modelka, tak?
Tak, ale do mnie, zobacz, bo tutaj mam aparat. O tak, i teraz... O tak. O Jezu, jeszcze raz, no, tak, żeby to było pstryk zdjęcie.
Jest.
O. No i tym sposobem spakowani wracamy do Warszawy.
Uuu, kto tak robi? Uuu. Ja. <laughs> Kto wraca do Warszawy? Ja! Powiedziała Rita. Kto jest niezapięty? Mama?
O tak, jestem ja nie zapamiętam już.
No oczywiście, no bo ja nigdy nie się zabijam.
Oczywiście. Dziewczyny, nie jest was tam za gorąco?
To pa pa!
A co papa?
No pa pa.
Zrób papa.
Baba!